Biorewolucja w dezynfekcji. Nowa, bezpieczna technologia odkażania pomieszczeń poprzez zamgławianie. Skuteczna. Zabija wirusy, bakterie i grzyby. Niezawodność potwierdzona badaniami laboratoryjnymi. Produkt bezpieczny dla ludzi, zwierząt, roślin i środowiska. sto procent biodegradowalny. Łatwy w użyciu, wystarczy wlać do zamgławiacza lub nawilżacza. Substancją aktywną produktu jest kwas podchlorawy, związek, który jest naturalnie wytwarzany przez białe ciałka krwi ludzi i zwierząt. Bio ActiW zawiera czysty kwas podchlorawy, produkowany jedynie z soli i wody w wyniku elektrolizy. Na świecie substancja ta znana jest jako elektrolizowana woda. Kwas podchlorawy znajdujący się w suchej mgle zabija patogeny spotykane w powietrzu i na powierzchniach. Można stosować bezpośrednio na powierzchnię. Przed każdym użyciem należy przeczytać etykietę i informacje dotyczące produktu. Produktów biobójczych należy używać z zachowaniem środków ostrożności.